O Panie, Tyś moim pasterzem, tak dobrym, że nic mi nie braknie. Do źródeł wód żywych mnie wiedziesz, prostymi ścieżkami prowadzisz.
Cieszymy się, bo wiemy, że 28 stycznia 1193 roku, kiedy nasz założyciel święty Jan Demata odprawiał swoją pierwszą mszę świętą, był na niej obecny biskup Paryża. A Boża Opatrzność sprawiła, że 28 stycznia jest dniem ważnym także dla Ciebie. Modlimy się dzisiaj w siódmą rocznicę Twojego ingresu do katedry wawelskiej o Boże błogosławieństwo i potrzebne łaski.
Czego nie muszę się trwożyć.
Będziemy prosili Chrystusa o moc, o moc słowa, podobnie jak Jego moc głosi ludziom prawdę o Bogu, który nas umiłował, i o człowieku, którego my także musimy kochać, chroniąc jego życie od chwili poczęcia.
Jego zaprasza, na oczach mych wrogów to czyni. Olejkiem mą głowę namaszcza, a kielich napełnia obficie.
Sia per lei che per noi oggi è un giorno importante.
Tak dla księdza arcybiskupa, jak i dla nas ten dzień jest bardzo ważny.
Celebriamo entrambi il dono della vocazione.
Świętujemy dzisiaj dar powołania. To pokazuje nam piękno życia we wspólnocie Kościoła.
Questo momento ci mostra anche la bellezza dell'essere Chiesa, del vivere in comunione gli uni con gli altri.
Z serca dziękuję za księdza obecność wśród nas. Niech Pan Bóg umacnia do tego, abyśmy wszyscy żyli coraz bardziej darem naszego powołania.
Di cuore che il Signore ci accompagni ad essere sempre fedeli alla nostra vocazione.